Sponsorem dźwięku w dzisiejszym odcinku jest firma Oktomar, której właścicielem jest mój tata i który kupił mi ten mikrofon. Więc jeżeli zauważycie znaczną różnicę w jakości dźwięku, to podziękowania należą się jemu. Dziękuję, tato, kocham cię. I specjalnie dla ciebie. Cześć, ja jestem Ola i chodźcie, porozmawiajmy o sztuce. A jeśli dźwięk mimo nowego mikrofonu pozostawia wiele do życzenia, to przepraszam, ale powody mogą być dwa. Po pierwsze, jest on łajzą i nie potrafię go ustawić i nie potrafię odszukać odpowiednich sterowników, co sprawia, że być może będzie on brzmiał jeszcze lepiej w przyszłości. A po drugie, cały poprzedni tydzień zmagałam się z zatokami i mówię jeszcze strasznie nosowo, przez co brzmię nieco inaczej. To przepraszam. Dzisiaj będę mówić o jednym z moich absolutnie ukochanych człowieków. <laughs> Dzisiaj będę mówić o jednym z moich absolutnie ukochanych artystów, czyli o Berninim. I nikogo nie powinno to szokować, że barokowy artysta działający w Rzymie trafia akurat na listę moich ulubieńców. I tak jest też w przypadku właśnie Berniniego. W ogóle mając ten mikrofon przed sobą, <laughs> czuję się, jakbym nagrywała jakiś podcast i mam tendencję do patrzenia na niego zamiast w kamerę, więc jeżeli przez cały dzisiejszy odcinek będzie mi uciekał wzrok, to bardzo, bardzo przepraszam, ale jeszcze nad tym nie panuję. Dzisiaj wyjątkowo nie będę się skupiać na prywatnym życiorysie artysty. Skupię się jedynie na jego artystycznej twórczości, a linki do odpowiedniej bibliografii, która przeniesie Was w świat jego prywaty, zostawiam w opisie. Przechodząc do treści właściwej, Bernini tworzył głównie w Rzymie, ale miał też epizod francuski. Jak do tego doszło, opowiem za chwilę. Zacznijmy od samego początku. Bernini pochodził z Neapolu, więc do Rzymu nie miał daleko. Bernini uważany był za małego geniusza, już w wieku nastoletnim rzeźbił bardzo dobre pod względem technicznym dzieła, jak na przykład Koza Almatea. I jeśli spojrzymy przekrojowo na historię sztuki, to tak naprawdę o genialnych dzieciach malarstwa słyszeliśmy niejednokrotnie, jak chociażby Picasso czy Giotto. O genialnych rzeźbiarzach wśród dzieci raczej słyszy się mało i jest na to bardzo prosta przyczyna, mianowicie taka, że po prostu materiał rzeźbiarski był drogi i mało który dzieciak mógł sobie kupić kawał kamienia, żeby zacząć w nim rzeźbić. Bernini miał to szczęście, że mógł właśnie to robić i być może właśnie dlatego rozwinął się jego geniusz. Od razu chcę tutaj zastrzec, że wszystkie rzeźby, które stworzył już jako dorosły człowiek, tak naprawdę nie wyszły bezpośrednio spod jego ręki. On miał naprawdę rozwinięty i bardzo dobrze prosperujący warsztat i tam kilka bądź kilkanaście osób pracowało nad jego rzeźbami. Oczywiście pomysły koncepcyjne na to, jak to powinno wyglądać i tak dalej, tworzył on sam i on też kontrolował tę pracę, ale nie wykonywał wszystkiego ręcznie i wiele detali, nad którymi dzisiaj zachwycamy się, tak naprawdę wcale nie musiały być zrobione przez niego. Warto mieć to na uwadze, ale to w żaden sposób nie ujmuje ani jego twórczości, ani jego geniuszowi. Ja osobiście go uwielbiam i za każdym razem, gdy widzę go na żywo, jestem w ogromnym zachwycie.
I mam <laughs> nadzieję, że Wy podzielicie chociaż troszeczkę mój zachwyt. Ponieważ Bernini już jako dziecko był bardzo wybitny w tym, co robił, to jako dorosły mężczyzna chciał wejść na rynek sztuki. Oczywiście drogę do największych mecenasów, a co za tym idzie do najlepszych zleceń, miał oczywiście otwartą. I tak swoje dzieła tworzył dla chociażby Scypiona Borghese, papieża Aleksandra III, Urbana VIII czy króla Francji Ludwika XVI. Więc jak widać, osobistości dosyć ważne i dosyć znaczące, a co za tym idzie też dosyć dobrze płacące, więc Bernini na biedę nie mógł narzekać. Dla Scypiona Borghese, który oprócz tego, że był mecenasem Berniniego, był też mecenasem chociażby Caravaggia, czyli całej artystycznej śmietanki Rzymu w pierwszej połowie XVII wieku. I dla niego powstały takie dzieła jak Dawid, Apollo czy Dafne, czy Porwanie Prozerpiny. I są to dzieła, które chyba do naszej świadomości wdarły się tak najbardziej. Kolejnym mecenasem Berniniego, o którym wspomniałam, był papież Urban VIII. I dla niego powstały dzieła, które nieodłącznie kojarzą nam się z wnętrzem Bazyliki Świętego Piotra i jest to Konfesja Świętego Piotra i Tron Świętego Piotra. I na ten temat wielu badaczy rozwodziło się i są, powiedziałabym, chyba nawet setki publikacji, ale dla mnie z tego okresu najlepszym dziełem Berniniego jest nagrobek tego papieża, który jest wspaniały nie tylko w formie, ale też w treści. Oczywiście jest on przeładowany symboliką, jak chociażby to, że trup na nagrobku wypisuje imię Urbana. Jednak Bernini na zlecenie tego papieża zajmował się nie tylko dziełami sakralnymi, ale warto tutaj wspomnieć chociażby o fontannie Trytona postawionej na placu Barberinich i jest to nieprzypadkowe, ponieważ papież Urban VIII wywodził się właśnie z tego rodu, co podkreśla dodatkowo symbol tego rodu, czyli trzy pszczoły na herbie umieszczone właśnie na fontannie Trytona. Mam nadzieję, że na tych zdjęciach to dobrze widać. Mimo że do tej pory mówiłam głównie o rzeźbach stworzonych przez Berniniego, a właściwie przez jego warsztat, to Bernini oprócz tego, że rzeźbił, był też malarzem, architektem i urbanistą. I moim zdaniem stworzył jedno wyjątkowe dzieło, które wbiło się w świadomość absolutnie nas wszystkich i nie wyobrażam sobie widoku Rzymu bez tego miejsca, które łączy w sobie właśnie urbanistykę i architekturę i oczywiście mam tutaj na myśli Plac Świętego Piotra. Teraz w łopatologicznym skrócie wytłumaczę historię przebudowy Bazyliki Świętego Piotra, jednak zastrzegam, że jest to ogromne uproszczenie i nie posługujcie się tym raczej na egzaminach, chociaż oczywiście da wam to jakiś zarys całej historii, ale absolutnie nie jest to wystarczające, co ja teraz powiem. Parędziesiąt lat wcześniej na zlecenie papieża Juliusza II zaczęto przebudowę Bazyliki Świętego Piotra. Ta, która stała wcześniej, została wybudowana na zlecenie Konstantyna Wielkiego w IV wieku i z różnych względów zdecydowano się na jej przebudowę. Jednym z tych względów było grząski grunt, na którym owa bazylika się znajdowała i ze względu na bezpieczeństwo architektoniczne zdecydowano się na jej przebudowę.
Oczywiście grząski grunt to nie są wszystkie warunki, dla jakich zdecydowano się na przebudowę tej bazyliki, ale temat przebudowy bazyliki to jest naprawdę gigant i można by spędzić nad nim dni, próbując go wytłumaczyć, więc wracam do mojego uproszczonego cyklu. Wielu działających wówczas architektów zgłosiło swoje pomysły, spośród nich został wybrany projekt Michała Anioła i to, co obecnie uznajemy za Bazylikę Świętego Piotra, jest właśnie jego autorstwo. Jednak później Carlo Maderna zdecydował się dostawić do projektu Michała Anioła fasadę. Fasadę na nieszczęście parawanową, która zasłoniła cały zarys Bazyliki Świętego Piotra i tak naprawdę w momencie, w którym ją dostawiono, to oprócz fasady, stojąc przed Bazyliką Świętego Piotra, widać było jedynie jej kopułę, co całkowicie zniszczyło zarys artystyczny Michała Anioła. I zdecydowano się wówczas na kolejną przebudowę. Po tym jak Carlo Maderna dostawił swoją fasadę, zaczęto zauważać, że tak naprawdę nie spełnia ona swojej funkcji i zasłania to, co stworzył Michał Anioł. I kolejną przebudowę powierzono Berniniemu. Miał on wysmuklić tę fasadę i, co za tym idzie, wydobyć też kopułę, która za tą fasadą była widoczna, bardziej na wierzch. Zdecydował się zrobić to za pomocą dostawienia dwóch bardzo strzelistych wież po bokach. Jednak chociaż był świetnym architektem i brał poprawkę na wiele rzeczy, na jedną rzecz nie wziął poprawki aż tak dużej, jak powinien wziąć. Mianowicie nie wziął pod uwagę grząskiego gruntu, na którym stała. I w trakcie budowy wieże zaczęły się walić. W międzyczasie tron papieski objął papież Innocenty X, który nie był zwolennikiem Berniniego, ponieważ ten służył Barberini, za którymi papież Innocenty X nie przepadał, bo wywodził się z konkurencyjnego rodu. Głównym artystą działającym na dworze papieża Innocentego X był Borromini, który automatycznie stał się przeciwnikiem Berniniego i to również za jego sprawą dokonała się rozbiórka tych części wież, które Bernini tam postawił. Sytuację konfliktową na linii Bernini-Innocenty X wykorzystał doskonale kardynał Cornaro, który postanowił przejąć wybitnego artystę i dać mu zlecenia na dzieła dla własnej rodziny. I tak na przykład w kościele Świętej Wiktorii w Rzymie, w kaplicy Cornaro powstała właśnie Ekstaza Świętej Teresy, jedno z najbardziej rozpoznawalnych dzieł Berniniego. Moim zdaniem jednym z ciekawszych dzieł, które powstało na fali konfliktu Bernini-Borromini, jest plac Piazza Navona, który nie jest autorstwa żadnego z nich, ale chodzi mi o dwa dzieła, które się na tym placu znajdują. I jest to kościół Świętej Agnieszki stworzony przez Borrominiego i fontannę czterech rzek stworzoną przez Berniniego. Oczywiście ja w tym konflikcie jestem totalnie po stronie Berniniego, żeby tutaj nie było wątpliwości. Uważam, że to, co on zrobił z tą fontanną, jest absolutnie fenomenalne. Fontanna składa się oczywiście z wielu symboli, ale przede wszystkim z personifikacji czterech najważniejszych rzek na czterech kontynentach. I stoi ona dosłownie tuż przed wejściem do kościoła stworzonego przez Berniniego i wszystkie te postacie wyrzeźbione przez zakład Berniniego teatralnie się od tego kościoła odwracają i mają bardzo specyficzne miny. I w momencie, w którym ktoś nie zna tej historii, może by pomyśleć, że to jest po prostu jakiś tam zabieg artystyczny, że Stawiam, że większość tak naprawdę nie zwróci na to uwagi, ale w momencie, w którym na to patrzymy i widzimy, że one zasłaniają się rękoma, czy robią jakieś takie gesty obrzydzenia, moim zdaniem jest to fantastyczne. I no, mało która fontanna wzbudza we mnie tyle pozytywnych emocji, co właśnie ta stworzona przez Berniniego. Mam nadzieję, że chociaż częściowo podzielicie mój zachwyt. Jak nie trudno się domyślić to, że przeciwnik Berniniego objął najwyższe stanowisko władzy kościelnej, co za tym idzie, był też bardzo znaczącym mecenasem i zawaliło się jedno tak naprawdę z największych osiągnięć Berniniego, nie wpłynęło korzystnie na jego morale. Postanowił zabrać wszystkie swoje manatki i uciekł do Francji. Tam na dworze Ludwika XVI stworzył m.in. jego popiersia, ale także liczne inne dzieła. Jednak w momencie, w którym ogłoszono konkurs na fasadę Luwru, a Bernini ten konkurs przegrał, postanowił on wrócić do Rzymu. Gdy Bernini wrócił do Rzymu i ponownie zaczął tworzyć dla papieża, tym razem dla Aleksandra VII, postanowił dokończyć swoją przebudowę Bazyliki Świętego Piotra i wówczas dostawił przed nią najsłynniejszy chyba dzisiaj plac, który wrył się głęboko w świadomość nas wszystkich. Który składał się z dwóch części, z trapezu i owalu, co widać doskonale na planie z lotu ptaka. I od momentu przebudowy Bazyliki Świętego Piotra przez Berniniego należało ją oglądać zaczynając na początku placu, w momencie, w którym jesteśmy w stanie ogarnąć wzrokiem i owal, i trapez, i fasadę, i dopiero kopułę, wówczas stawała się ona jeszcze bardziej monumentalna i wówczas wspaniale było widać to, co Michał Anioł chciał pokazać. Czasów Aleksandra moim zdaniem najlepszym dziełem Berniniego jest nagrobek <laughs> samego papieża, ponieważ jest on wyjątkowy przez kilka względów. Oczywiście jest naszpikowany symboliką, spełnia barokową ideę Gesamtkunstwerku, czyli dzieła totalnego, łączy w sobie wiele dyscyplin, ale moim zdaniem jest wybitny również przez coś innego. Wiadomo, przestrzeń bazyliki jest ograniczona, a każdy szanujący się papież chciałby życie wieczne spędzić właśnie w jej murach. I Aleksander VII nie był tutaj wyjątkiem, jednak na jego nieszczęście rządził stosunkowo dosyć późno i tego miejsca zaczynało brakować. I Bernini wykazał się tutaj niemałym sprytem, umieszczając nagrobek papieża nad jednym z wejść do bazyliki. Co sprawia, że Aleksander VII ma swoje wymarzone miejsce w bazylice, a cały nagrobek dostał wydźwięk bardzo symboliczny, ponieważ mamy tutaj dosłowne wejście do bazyliki, ale cała konstrukcja sprawia, że możemy je odczytywać również jako wejście pomiędzy światami, jako bramę niebios, przy której stoi Piotr, bo przecież jesteśmy w jego najważniejszym kościele. Moim zdaniem jest to zabieg niesamowicie ciekawy, a oprócz tego na tym nagrobku zwisa nam jedna z kotar, co tak naprawdę wzmaga ten efekt, że nie wiemy, w którym momencie zaczyna się rzeźba, a w którym jeszcze mamy do czynienia z architektonicznymi częściami bazyliki. Ja jestem ogromną fanką nie tylko jego twórczości, ale też całego życiorysu, co myślę, że dało się zauważyć. Zawsze jak o nim myślę, to wzbudza we mnie jakiś taki ogromny entuzjazm.
To tyle ode mnie na dzisiaj. Do zobaczenia za tydzień. Pa! Na sam koniec chciałabym dodać, że moje filmy są bardzo dużym uproszczeniem i oczywiście nie poruszam nawet połowy wątków związanych z danymi artystami czy z ich twórczością. I jeżeli ktoś chciałby więcej, to oczywiście zachęcam do chodzenia na wykłady, czytania, szukania na własną rękę. Ja w kilka minut nie jestem w stanie przedstawić wszystkiego, ale nawet jeżeli są tematy, gdzie byłabym w stanie to zrobić 5-8 godzin, jak w przypadku Caravaggia, to są tematy, których nie znam tak głęboko i po prostu nie jestem w stanie powiedzieć wszystkiego.